Cześć, witam Was ponownie na kanale Muscle Power. Ja jestem Szymon Krysztofiak. Dzisiaj sobie zrobimy trening z użyciem różnych przyrządów, a dokładnie z pomocą gum oporowych, z pomocą TRX-a oraz ekspandera. Będzie to trening full body workout, trening całego ciała, trening, który możecie zrobić i w domu, i na wyjeździe służbowym, gdziekolwiek tylko w zasadzie będziecie. Nie będziemy tutaj przedłużać, zaczynamy z rozgrzewką, na spokojnie, standardowo, parę krążeń nadgarstków. W międzyczasie możemy sobie również rozgrzać mięśnie szyi i w drugą stronę. Ok, troszkę krążenia ramion. Postarajcie się mniej więcej 15 do 20 powtórzeń wykonać. Ok, jeszcze żeby podnieść troszeczkę temperaturę ciała, użyjemy sobie naszej skakanki. Możecie zrobić sobie zwyczajny skipping, ze skippinga, parę pajacyków, cokolwiek, jeśli nie macie skakanki. Jednak większość ludzi skakankę lubi, jest to fajna alternatywa, którą również możemy zabrać sobie wszędzie ze sobą.
Ok, spróbujcie zrobić mniej więcej 60, czyli minutkę do półtorej minutki. Przypomnę Wam jeszcze, że na cały asortyment sklepu Muscle Power macie z moim kodem naprawdę potężne rabaty. Wszystko znajdziecie w ofercie, sprawdźcie sobie sami. Ja już się rozgrzałem. Tak więc czas przejść do ćwiczeń. Zaczniemy od przysiadów w pochyle na TRX-ie. Kolana na zewnątrz. Tutaj możecie sobie ustalać, że tak powiem, stopień trudności tym, czy sobie bliżej, czy dalej podejdziecie do punktu zaczepienia TRX-a. Plecy trzymacie prosto, łopatki staracie się mieć ściągnięte, kolana wypychacie na zewnątrz. Koło 20 powtórzeń lecimy. Teraz za pomocą ekspandera zrobimy sobie zakroki. Ekspandera wyciągamy do góry na wysokości klatki piersiowej i lecimy za krok, góra. Ok, mamy 12 powtórzeń. Lecimy druga noga.
Ok. Od razu czuję nogi. Ekspander sobie na razie odstawię. Zrobimy sobie imitację martwego ciągu za pomocą gumy. Weźmiemy sobie gumę fioletową, gumę najcięższą. Stajemy na niej, przeplatamy, łapiemy dłońmi. Łopatki ściągnięte, kolana na zewnątrz, brzuch napięty i wstajecie do pełnego wyprostu. Staracie się, aby ruch wychodził z bioder. Tutaj stopień trudności możecie sobie sami ustalać poprzez to, czym szerzej staniecie. Czym szerzej staniecie, tym guma będzie bardziej napięta. O, zdecydowanie czuję różnicę. Ok. Około 20 powtórzeń. Kolejnym ćwiczeniem będą hip thrusty. Hip thrusty zrobię sobie z gumą czarną. Przeplatam za stopy. Guma na biodra. Wychodzimy sobie do przodu. Podpieramy się o cokolwiek. Może to być krzesełko, fotel, łóżko, co mamy pod ręką. I lecimy. Kolana na zewnątrz stopy ustawione mniej więcej jak w przysiadzie. Ruch wychodzi z bioder. Mocno dopinamy pośladki. Ja już się zmęczyłem. A to dopiero początek. Bardzo tutaj czuję mięśnie pośladkowe. Chyba to ćwiczenie jest dość chyba ulubione ćwiczeniem większości kobiet. Ale faceci też muszą mieć tyłki mocne i silne. Ok. Mamy 20 powtórzeń.
Dalej, za pomocą ekspandera zrobimy sobie wyciskanie. TRX mamy już zawieszony, więc fajnie można sobie szybko, prosto zapiąć go na górze i w opadzie wyciskamy. Łopatki ściągnięte. Postarajmy się zrobić koło 20 powtórzeń. Ćwiczenia starajcie się wykonywać spokojnie. Skupcie się na mięśniach, które pracują. Świadomość tego, co pracuje, naprawdę pomaga nam w trakcie treningu. Możemy skupić się na tym, aby odpowiednio dopiąć dany mięsień. Pamiętajcie również, że możecie sobie zwiększać stopień trudności poprzez dodanie poszczególnych gum do ekspandera. Ok, 20 powtórzeń mamy. Teraz zrobimy sobie wiosłowanko. Imitację wiosłowania z czarną gumą. Zaczepiamy ją o stopy, plecy proste i przyciągamy. Tutaj również czym szerzej, tym będzie trudniej. Guma będzie krótsza, będzie stanowiła większy opór. Tutaj bardzo fajnie czuję mięśnie grzbietu. Czuję również biceps. Ramiona zawsze będą nam pracować przy wykonywaniu ćwiczeń na klatkę czy na plecy. Musimy o tym pamiętać, układając plany treningowe. I między 15 a 20 powtórzeń. Ok. I lecimy dalej z mięśniami grzbietu. Tutaj teraz troszeczkę popracuję nasz najszerszy grzbietu za pomocą ekspandera. W opadzie, w klęku pochylamy się mocno i ściągamy ekspander po łuku.
Mamy 15, zmieniamy rękę. Ok, jest 15. Wyjmujemy ekspander z zaczepu i przechodzimy do mięśni naramiennych. Zrobimy sobie wznosy wzdłuż tułowia, przyciąganie do brody tak zwane. Ciężar idealnie dobrany pode mnie. Pamiętajcie, że możecie sobie go regulować, wy możecie sobie użyć całkowicie innych obciążeń. Barki lubią dużą ilość powtórzeń. Ja zrobię ich około 20. Pamiętajcie, żeby ciężar, w zasadzie to ekspander, przyciągać wzdłuż tułowia łokciami, nie nadgarstkami. Ok. Teraz dobijemy jeszcze przedni akton naramienny za pomocą gumy żółtej. Wstajemy, łopatki ściągnięte i robimy wznosy w przód. Plecy proste, brzuch napięty, poślad napięty. Ręce cały czas w pełnym wyproście. Jeśli będzie Wam za łatwo, możecie sobie złapać bliżej. Przez to, że guma będzie krótsza, będzie Wam ciężej.
Ok. Wracamy do ekspandera. Gumę możemy już odłożyć. Jedne z ulubionych ćwiczeń chyba uginanie ramion. Ulubione oczywiście przez płeć męską. Ok, mamy 20 powtórzeń, więc lecimy teraz z tricepsem. Jedną końcówkę zaczepiamy o klamkę, tak aby było coś na wysokości bioder. Ręką łapiemy za gumy, nie za uchwyt. Mocno się pochylamy, mniej więcej tak, aby tułów był równolegle do podłogi. I robimy wyprost ręki. Tutaj możecie sobie opór zwiększać poprzez odejście od punktu zaczepienia. Już jest zdecydowanie trudniej. Bądź sobie po prostu podejść bliżej, jeśli komuś jest ciężko. Tak, aby wykonać około 20 powtórzeń. Ok, lecimy z drugą ręką. Jeśli uchwyt będzie Wam przeszkadzał, możecie szybko sobie zdjąć uchwyt z jednej strony, złapać gumy i lecimy dalej. Ok. Został nam brzuszek. Moją propozycją dzisiaj będą nożyce pionowe. Jedno z moich ulubionych ćwiczeń. Co prawda pracują przede wszystkim mięśnie proste brzucha, ale naprawdę fajnie je czuć. Mniej więcej po 20-30 na każdą nogę.
Możecie to również robić na macie. Będzie Wam wygodniej, jeśli macie takową przy sobie. Pamiętajcie, żeby głowa była wysoko w górze, tak aby górne mięśnie brzucha również były napięte, również pracowały. Ok. Chwila przerwy i w podobnej pozycji skończymy sobie hollow body. Bardzo fajne ćwiczenie na mięśnie brzucha. I lecimy. Około 30 sekund. Ja się zmęczyłem. Nie wiem jak wy. Trening zakończony. Tak jak w poprzednich treningach możecie spokojnie zacząć sobie trening od nowa i zrobić dwie takie serie, jeśli macie tylko na to czas i macie na to siłę. Z mojej strony to wszystko. Przypominam jeszcze o kodzie rabatowym SimonMP. Macie naprawdę fajne zniżki na cały asortyment sklepu Muscle Power. Subskrybujcie, lajkujcie, piszcie, co Wam się podobało, co Wam się nie podobało. Zapraszam również na mój Instagram Szymon_Krysztofiak. Dzięki śliczne za dzisiaj. Do zobaczenia. Hej!